Cześć, z tej strony Maro, to jest trzeci odcinek z gry Subnautica na moim kanale. Zacznijmy sobie od odebrania wiadomości. Jakieś wezwanie o pomoc jest.
This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys? They didn't warn us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down. Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to eat through the hull. Come get us already.
No, musimy ratować.
Signal location uploaded to PDA.
Bo ktoś no, spadł, nie miał takiego szczęścia jak my. Tu mam złom, dobra. O kurczę, jest noc. Chyba. Nie ma kolejnej, nie ma. Najpierw weźmiemy sobie... Mamy Simofa, co to jest? Seaglide'a. Weźmiemy sobie... Mamy wysokopojemnościową butlę? Mamy wysokopojemnościową butlę. Tu nic nie potrzebuję. O. Możemy zrobić to, ale na razie tego nie potrzebujemy, więc tak byłoby... Oddycharkę zrobię. Bo zestaw elektryczny, włóknista siatka. Zestaw elektryczny już możemy mieć. Dobra. A włóknista siatka, czyli wodorosty. No dobrze, mamy blisko. Szczerze mamy tutaj, dobrze. Nie ma tu, jest 500 metrów. O kurczę, dobra. Aha, dobra. Podniosę to, bo tak głupotę zrobiłem. Rozwalę jeden to. Weźmiemy sobie to. O, syglajcik, dobra. Dobra. Dobra, nie rozumiem tego, ale okej. Tak, pierwsza rzecz, weźmy to tutaj i to na przykład zamiast tego. Albo nie, dobra, nie będziemy robić takiego czegoś, tylko tutaj weźmiemy już sobie włóknistą siatkę. To też tylko czy się nagrywa, nagrywa, dobra. Teraz już możemy wziąć oddycharkę. Teraz łatwiej nam będzie, no. Mógłbyś też zrobić kompas, ale nie. Na większych głębokościach. I to może jeszcze mam coś do jedzenia? Nie mam. Może najpierw jakieś łypacze. Jedną... Kurczę. Pęcherzówka. To dwa łypacze. Nie na pęcherzówka będzie git. Mamy 53 energii. Jest nawet dobrze. Będziemy musieli się niedługo zaopatrzyć w zdezynfekowaną wodę. Jak się robi utleniacz. Osad soli, próba tu... No dobra. Zrobić kiedyś. Dobra, jeszcze mamy dwa łypacze.
Dobra. No to lecimy, no nic tam nie zostało. Jest atakowana i unieruchomiona w pobliżu jaskini. Trochę daleko. No i na 100 metrów, no to od tam 100 metrów chyba się bierze już tlen, zużycie tlenu się zwiększa.
Warning. Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state. Quantum detonation will occur within 2 hours.
O, Aurora nam wybuchnie idealnie. Za 2 godziny. Ma jakieś ścinki. Chwileczkę. To nie. Nie wiem, które jest. No weźmiemy to. Albo nie, dobra, weźmiemy to. Jeśli ktoś to ogląda, to niech napisze w komentarzu, które jest lepsze. O, mamy coś. Fragment 13. Chyba to już tak, mamy to już. O, mamy. Nie wiem, jak ten Janusz się nazywa, nie wiem, nie wiem. Kurczę. Dobra. Tak może być. Neonówka? Neonówka chyba. To są te właśnie rekin piaskonowczy czy jakiś inny rój. No jest już. Kurczę, pieczone. O, już to mamy na szczęście. Mogę to zeskanować? No, mamy to chyba już zeskanowane. O, fragment Seamotha. To weźmiemy sobie. Nie ważne, że mamy już Seamotha taką.
New blueprint acquired.
Schematy. Seamoth, dobrze, robimy sobie Seamotha. Już niedługo.
30 seconds. Integrating new PDA data.
Mamy dzienniki głosowe, bazę danych. Dobra. Czyli, że jakąś bramę chcieli zbudować. No nie wiem, nie znam się na tym. Jesteśmy... No, lataliśmy sobie. Ło, ale ryba fajna. Ona Ło, cholercia. Dobra, nie będę do niej zaczynał, bo jeszcze mnie dziabnie czy coś. No to spróbujemy w tym odcinku może zrobić Seamotha, albo zebrać jakiekolwiek rzeczy potrzebne na niego. Mieć. Kurczę, pieczone, tytuł. Potrzebne rzeczy na Seamotha, bo Seamoth może być nam bardzo potrzebny.
Było jakieś... Dobre, glizdy jakieś, nie będę tam chodził. Ja wyjdę stąd, bo jest tu bardzo niebezpiecznie moim zdaniem. Dobrze, wywalę ten tytan, bo jest strasznie niepotrzebny. Mogłem zebrać sól, ponieważ będzie potrzebna. Czy potrzebna? No, chyba wiecie, co mam na myśli, tam w utleniaczu była potrzebna. Będzie potrzebna. Dobra, tu mamy. No mamy wszystko, bo... No to są... To jest specjalny sprzęt, tego jeszcze nie mamy. Dobra, zbierzmy to. I co jest nam potrzebne na... Smar ogniwo energetyczne. Kurczę. Co jest nam potrzebne na utleniacz? Osad soli, próbka tuby koralowej. O co mogę wywalić te dwie? Wziąć jedno to. I wziął próbka tuby koralowej.
30 seconds.
Tylko gdzie jest taka próbka tuby koralowej? Weźmy sobie trochę tlenu. Już strasznie mało to daje, ale dobra. Gdzie jest dom? Tam jest dom. Dobra, próbka tuby koralowej. O, coś tu jest. A to mamy już? Nie będę tego brał.
30 seconds.
O kurczę, pieczony, agresywny dość ten stalker jest. O, to jest próbka tuby koralowej. Mamy dwa, to dwa, dobra. Jeszcze 200 metrów zostało. Mamy gdzieś tak na... No też coś jest, dobra. To też jest tuba koralowa? Czy jakieś inne? Gówno. Jest wiele rzeczy tu niepotrzebne, na przykład ta rybka. Ta. No jakieś mapy mi się włączyły. Ciekawe, ciekawe. To jest jakaś nowa, nie ma nowej wiadomości. Bierzemy sobie od razu, zrobimy to.
Bleach is an essential chemical used for cleaning wounds and purifying water.
To. No chyba ran nie będziemy temu odkażać, gdy chcemy to wypić. Ale naprawdę nie potrzebuję na razie tego. A mogę wziąć to. Dobra. Moglibyśmy zrobić sobie sztabka tytanu. To potrzebujemy 10 tytanu.
Dobra, jeszcze jedno. Mamy już. Wiem, że pewnie tu mamy, że tytan nie mogę wziąć dwie. Tak, mogę wziąć. Dobra. No teraz takie szybkie ZW. Dobra, cięcie skończone. Musiałem coś załatwić. Dobra, to skończyliśmy na robieniu tego. Chyba tu mam. Mam, dobra. Sztabka tytanu. Aż kurczę, co ja robię? Najpierw potrzebujemy to. O, dobrze <laughs> robiłem. Śmieszne, śmieszne. Potrzebujemy ogniwo energetyczne, dwie baterie i guma silikonowa. No to gumę silikonową będziemy mieć z tego. Dobra, weźmiemy najpierw to. Dobra. Grzyby kwasowe to sprawdzę szybciutko jeszcze. Bateria, bateria, bateria. Dwa grzyby kwasowe, czyli 4 grzyby na dwie baterie. I guma silikonowa, z czego się robi? Dobra. Czy potrzebujemy tego żółtego czegoś do gumy silikonowej? Dobra, jedna wystarczy. To jest aż 100 metrów od naszego domu. Trochę daleko, jeżeli miałbym rzec. Dobra, nie ma, nie ma. No dobra, jest. Myślałem, że nie ma. Dobra, jest to. Możemy zrobić dwie baterie. Dobra, i mamy ogniwo energetyczne. Czyli mamy już przenośną konsolę pojazdów. To jest strasznie użyteczne w tej grze. Ponieważ nam
Emergency.
O kurczę.
A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The reactor will reach a supercritical state in T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
O, coś się dzieje, coś się dzieje. To się ciemno zrobiło. Ale timing. O kurczę. Dość mocny wybuch, jeżeli miał być szczery. O.
New blueprint acquired.
No ale to jest coś mocnego.
For your convenience, the radiation signal to input database.
Tak myślę, że Seamotha zostawimy sobie na następny odcinek. Teraz spróbujemy sobie tylko zrobić skafander przeciwpromieniowy.
Congratulations, survivor. You have exceeded your weekly exercise quota by 500%.
Potrzebujemy jeszcze tylko dwie włókniste.
Data indicates that swimming was your favorite activity.
Dobra.
Be sure to vary your For uniform muscle development.
Dwie włókniste siatki. No dobra. No to najpierw weźmiemy tylko z czego robi się włókniste siatki. Czyli 4 próby wodorostu. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale fart, że mamy na to miejsce, tak szczerze. Nie spodziewałem się tego. Czy jeżeli dostanę też hełm przeciwpromienny w skafandrze, no to będę musiał tą oddycharkę wziąć, jakby no też mieć przy sobie. Więc nie będą się zdejmować, będę musiał wymieniać. Dobra. No i mamy skafander. Dość szybko chyba lecimy z... O, tak jak chyba mówiłem, tak. Dobra. To jeszcze wejdziemy, sprawdzimy tylko, co potrzeba, żeby mieć Seamotha. I potrzeba sztabkę, ogniwo, szkło, smar. O, szkło. Dobra, mamy radio. To odbierzemy radio i zakończymy ten odcinek. Dobra, radio. O, nagranie SOS.
This is Officer Keen in Life Pod 19. The captain is gone. I have assumed command. The last thing the captain did was give me coordinates for dry land. We regroup 1.5 kilometers southwest of the crash site. Stay together and good luck. This message will now repeat.
Rendezvous coordinates corrupted. Transmission origin coordinates downloaded. Signal location uploaded to PDA.
Dobra, rozumiem. To tam. No tam pójdziemy jeszcze w następnym odcinku. Jak na razie w tym odcinku udało nam się sporo zrobić. Jeszcze jedyne co chcę zrobić. O, tu wiem. O, ciemno jest. Chcemy zrobić kompas. Zestaw elektryczny i miedziany przewód. No to mamy raczej wszystko tutaj. Zestaw elektryczny. O, miedzianego przewodu. Nie mamy. Mamy dwie miedzi? Mamy dwie miedzi na szczęście. Teraz miedziany przewód. I mamy kompas. Potrzebujemy, żeby południowy zachód mówił, czyli będziemy musieli też tam się wybrać. Dobra, mamy kompas. North, south, czyli north, południowy zachód, czyli na moje to jest gdzieś tam. Tam? Nie, chwilka. Tam albo tam. Myli mi się zawsze to E, A, W. East, West, dobra. No to to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Weźmiemy sobie jeszcze apteczkę.
Kolejna wiadomość też odsłuchamy i wtedy już
This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over. Nothing but vacuum. These Alterra ships. They run low on engine grease, send an SOS, you offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's going to take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra. See what the long-range scans pick up in the meantime.
mamy pomoc.
Preparing the day's water ration ahead of time will help ensure against dehydration and eventual death.
Rozumiem, czyli będą niedługo, może nam pomogą. Jakby a to byłoby dzisiaj wszystko, co mieliśmy zrobić. Dziękuję za obejrzenie odcinka, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!